W tym odcinku zobaczycie, jak się produkuje krople Beskidu. Zasoby słodkiej wody, czyste pod względem chemicznym i mikrobiologicznym, to prawdziwy skarb życia. Bogactwo składników mineralnych i orzeźwiający smak sprawiają, że woda mineralna jest jednym z najchętniej kupowanych produktów spożywczych. Aby prześledzić jej drogę od źródła do sklepowej półki, odwiedzamy zakład Coca-Cola HBC w Tyliczu, położony w Beskidzie Sądeckim. To tam znajduje się kilkanaście studni o głębokości od 50 do 137 metrów, z których wydobywana jest woda Kropla Beskidu oraz Kropla Delice. Woda to nie tylko część portfolio Coca-Cola, ale też niezbędny surowiec do produkcji innych napojów. Dlatego firma dba o każdą jej kroplę. Każdy odwiert jest zabezpieczony nierdzewną obudową z zaplombowanym włazem. Wewnątrz znajduje się system umożliwiający pobieranie próbek wody. Zanim zostanie dopuszczona do procesu produkcji, w laboratoriach przechodzi badania fizykochemiczne, mikrobiologiczne i sensoryczne. Wszystko po to, by zapewnić jej najlepszy smak, ale też potwierdzić jakość i bezpieczeństwo do spożycia. Woda po wydobyciu przesyłana jest systemem rurociągów do stacji wody, gdzie w specjalnych zbiornikach poddawana jest procesowi odżelaziania z wykorzystaniem naturalnego kwarcu, aby zachować jej cenne minerały. W kolejnym etapie woda rozlewana jest do butelek na linii szklanej oraz dwóch liniach PET. W pierwszym przypadku butelki po rozpakowaniu z palet podawane są na transportery, którymi docierają do procesu płukania ozonowaną wodą. Dalej kierowane są do nalewarki, gdzie są napełniane, a następnie do zakręcarki, która szczelnie je zamyka. Podczas całego procesu detektory sprawdzają m.in. poziom napełnienia i jakość zamknięcia. Na koniec jeszcze automatyczna stacja etykietowania, kontrola naklejenia i pakowanie.
Na linii PET butelki najpierw są rozdmuchiwane z preform, a następnie przekazywane do nalewarki, gdzie są napełniane wodą i natychmiast zamykane nakrętką. Podobnie jak w przypadku linii szklanej, wszystko dzieje się w odizolowanym otoczeniu. Tu także odbywa się kontrola nalewu, nakrętki, etykiety. Dzieje się to w pełni automatycznie, a wyniki są zapisywane w bazie danych. Gotowe butelki łączone są w zgrzewki i układane na paletach, które trafiają do magazynu produktu gotowego. Tak powstaje Kropla Beskidu i Kropla Delice. Portfolio Coca-Cola to jednak więcej kultowych napojów, a woda jest kluczowym surowcem, dzięki któremu mogą zostać wyprodukowane. Dlatego firma dba o każdą jej kroplę. Dla przykładu zakład w Staniątkach odzyskuje wodę z etapu płukania butelek szklanych i wykorzystuje ją w innych procesach technologicznych. W Radzyminie dzięki zamkniętym obiegom tylko w samym procesie uzdatniania wody odzyskiwanych jest ponad 150 milionów litrów wody w skali roku.
Wszystkie nasze zakłady na przestrzeni lat były doceniane za najwyższy standard związany z zarządzaniem zasobami wodnymi, a zakład w Tyliczu jako jedyny w Polsce otrzymał najwyższe wyróżnienie.
W działania na rzecz wody angażują się także sami pracownicy, którzy cały czas zgłaszają propozycje usprawnień optymalizujących zużycie wody i działają społecznie, na przykład zarybiając rzekę Muszynka czy oczyszczając jej brzegi. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to koniecznie musicie zobaczyć, jak produkowana jest Coca-Cola.